Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. W końcu, moi drodzy, się doczekaliśmy, bo dosłownie przed chwilką w Brawl Stars pojawiła się najnowsza aktualizacja, w której między innymi został dodany nowy zadymiarz o nazwie mister P. W dzisiejszym odcinku na waszych oczach mister P, mam nadzieję, uda mi się odblokować i mało tego, spróbuję go w dzisiejszym odcinku również wymaksować. Czy nam się uda? Mam nadzieję, że tak, tym bardziej, że w sklepie mam, jak widzicie, oferty na sześć megaboxów zupełnie za darmo. Nie mam pojęcia, dlaczego Supercell zrobił mi aż tak fajny prezent, ale fajnie, że te megaboxy są. Zaraz je otworzymy i zobaczymy, czy wypadnie z nich nowy zadymiarz. Ale zanim to, to chciałbym wam powiedzieć, że jeśli oglądacie ten film w czwartek, to właśnie teraz na moim profilu na Facebooku, do którego link jest podany w opisie, trwa wieczorna transmisja na żywo, w trakcie której wbijamy mistera P na pięćset pucharków. Mało tego, w trakcie tej transmisji aż dwie osoby, które będą oglądały tego live'a, dostaną ode mnie zupełnie za darmo nowego zadymiarza. Jeśli jeszcze nie macie mistera P, to w sklepie macie ofertę na niego za trzysta pięćdziesiąt gemów, jest to około sto złotych i z osób, które będą dzisiaj tego mojego live'a na Facebooku oglądały, wybiorę dwie osoby, jedną po wbiciu dwustu pięćdziesięciu pucharków, drugą po wbiciu pięciuset pucharków na misterze P, które otrzymają ode mnie mistera P zupełnie za darmo. Jeśli nie macie Facebooka albo spóźniliście się na live'a, to spokojnie, na YouTubie również jedna osoba będzie mogła tego mistera P wygrać, a żeby mieć na to szansę, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał i walniecie obok dzwoneczek, no i na dole napiszecie byle jaki komentarz. Z osób, które to zrobią, wybiorę jedną osobę, która również otrzyma ode mnie mistera P za darmo, a wyniki ogłoszę w kolejnym odcinku. Jeśli chodzi o zwycięzcę z poprzedniego filmu, to jest nim Bronek z tym oto komentarzem. Gratuluję, Bronek, a póki co przejdźmy do polowania na mistera P. Jak widzicie, moi drodzy, jesteśmy już w grze. Tak wygląda aktualnie, słuchajcie, lobby w Brawl Stars. Sporo się tutaj zmieniło, ale wejdźmy do sklepu, bo jak widzicie, mamy tutaj po pierwsze ofertę na mistera P za trzysta pięćdziesiąt gemów, a po drugie, słuchajcie, sześć megaboxów zupełnie za darmo. Zaczniemy od otwarcia tych sześciu megaboxów z nadzieją, że trafimy tam mistera P. Jeśli nam się nie uda, to kupię go za trzysta pięćdziesiąt gemów, a potem, słuchajcie, z tych wszystkich skrzynek, które jak widzicie mam zebrane w Brawl Stars, mam nadzieję, uda mi się go wymaksować. Ale okej, słuchajcie, otworzyłem już pierwszego megaboxa przez przypadek. Mamy monety, bilety na wydarzenie i trzy klejnoty, także całkiem nieźle. Ale czas na drugiego megaboxa. Mam nadzieję, że tutaj coś będzie. Mamy jeden pozostały przedmiot, czyli słuchajcie, prawdopodobnie będzie to mister P. Może to być w sumie jeszcze jakiś Star Power, ale mam nadzieję, że będzie to mister P. Uwaga, czas się przekonać. No niestety, jak widzicie, gwiezdna moc do max. Do tego bilety na wydarzenie, klejnoty, ale mamy kolejną skrzynkę. Trzecia skrzynka przed nami, uwaga, mamy czterysta sześćdziesiąt dwie monety, trzy bilety na wydarzenie i niestety to wszystko. Kolejny megabox, otwieramy, mamy tutaj pięćset siedemdziesiąt trzy monety, dwa bilety na wydarzenie, po dwa żetonów i również nie ma nowej postaci. Kolejna skrzynka, uwaga, sześćset sześćdziesiąt trzy monety, em, dwa bilety na wydarzenie i teraz, moi drodzy, przed nami bodajże ostatnia skrzynka, w której niestety nowej postaci również, jak widzicie, nie ma. A więc wygląda na to, że musimy mistera P kupić za klejnoty i zanim to zrobię, słuchajcie, to muszę sobie je doładować. Okej, gemy doładowane, w takim razie klikamy w naszego pana P, bo tak się nazywa ta postać po polsku, naciskamy kup i jak widzicie, w tym momencie udało się odblokować, słuchajcie, najnowszego zadymiarza, czyli mistera P.
Wejdźmy w takim razie w listę zadymiarzy, zjedźmy sobie trochę na dół i tutaj, jak widzicie, mamy awatar pana P, po kliknięciu w który otwiera nam się nowy ekran postaci. Tak to aktualnie wszystko wygląda. Niestety póki co pan P jest na e, mocy pierwszej, ale czas to zmienić. W związku z tym, słuchajcie, otworzymy teraz sto osiem zwykłych Brawlboxów. Jeśli to nie wystarczy, to otworzymy również dziewięć Big Boxów i mam nadzieję, że to wystarczy, aby ulepszyć tę postać na maksa. Okej, lecimy z pierwszą skrzynką, uwaga, otwieramy. Mamy postać noty jeden, mamy, aha, oczywiście e, tutaj punkciki do pana P. Z przyzwyczajenia już e, pomyślałem, że to będzie jakiś Star Power, ale przecież mamy nową postać. Lecimy sobie dalej. Ja, słuchajcie, będę tutaj szybko spamował. Jeśli coś nam wypadnie, to oczywiście e, dam wam o tym znać, ale jeśli nie, to e, odezwę się do was za chwilę. Okej, otworzyłem trzydzieści skrzynek, wejdźmy w listę zadymiarzy, zobaczmy, do jakiej mocy mogę już ulepszyć e, naszego pana P. Trochę inaczej teraz to wszystko wygląda, trzeba będzie się przy, przyzwyczaić, ale mamy, słuchajcie, poziom mocy pięć. Okej, słuchajcie, zostało nam trzydzieści jeden skrzynek do końca i chyba powoli zbliżamy się do wymaksowania e, naszego pana P. Jeszcze trochę punktów tutaj em, potrzebujemy, ale możemy to zobaczyć. Wchodzimy znowu w listę zadymiarzy, ulepszamy naszego mistera P, czyli najnowszego zadymiarza. Zobaczmy, mamy e, ósmą moc i trochę nam jeszcze brakuje. Okej, zostały mi trzy ostatnie zwykłe skrzynki. Niestety z samych brawlboxów nie damy rady, słuchajcie, pana P e, wymaksować. Zwróćcie uwagę, tutaj sześć punkcików dostaliśmy, teraz dostaliśmy dziesięć i mamy sto sześćdziesiąt sześć, czyli no i chyba będzie trzeba tutaj, słuchajcie, dokupić jakieś skrzynki. Dobra, lecimy w takim razie teraz z big boxami, zobaczmy, tutaj dostajemy po trzydzieści trzy punkciki, ale to i tak chyba nam nie wystarczy. No dobra, moi drodzy, otworzyłem wszystko, sprawdźmy, jak to wygląda sytuacja. Aktualnie mamy na naszym panie P czterysta czterdzieści siedem punktów z pięciuset pięćdziesięciu potrzebnych, aby wbić moc dziewiątą. W takim razie w sklepie możemy sobie kupić, słuchajcie, e, myślę, dużą skrzynkę. Duża skrzynka powinna nam tutaj e, pomóc. Mamy ile? trzydzieści cztery, dobra, czyli jeszcze dwie takie skrzynki. Okej, otwieramy drugiego big boxa ze sklepu. Proszę bardzo, mamy w tym momencie czterdzieści cztery, czyli łącznie pięćset dwadzieścia pięć. I teraz, moi drodzy, po kupieniu i otworzeniu tej skrzynki powinniśmy już móc ulepszyć e, pana P na moc dziewiątą. Tak jest, jak widzicie, mamy to. Wchodzimy w takim razie w listę zadymiarzy, klikamy w niego, klikamy ulepsz i teraz, moi drodzy, mamy go na mocy dziewiątej. Żeby mieć moc dziewiątą, potrzebujemy w tym momencie, słuchajcie, e, Star Powera, ale niestety wyczyściłem się ze wszystkich skrzynek, także dzisiaj wymaksowaliśmy pana P, niestety bez Star Powera. No dobra, słuchajcie, czas w takim razie mistera P przetestować. Zobaczymy, jak będzie nam tutaj nim szło e, w trybie starcie solo. Potem zagramy nowy tryb, czyli Hot Zone, który jest już dostępny w Brawl Stars, ale póki co, jak widzicie, mamy pierwszego flaga. Tak jak mówię, prawdopodobnie teraz, gdy to oglądacie, jeśli oglądacie to w czwartek, na moim profilu na Facebooku trwa transmisja na żywo, na której, słuchajcie, wbijamy mistera P na pięćset pucharków, także koniecznie po obejrzeniu tego odcinka wbijajcie na mój profil na Facebooku, do którego link jest podany w opisie, ale zwróćcie uwagę, jak strasznie szybko mister P rozwala tutaj te skrzynki. Mamy teraz, słuchajcie, ulta naładowanego, zaraz zobaczymy, jak nam tutaj, o właśnie, z tym ultem pójdzie, nie musieliśmy go póki co wykorzystywać, dobra. Niestety nie mam jeszcze Star Powera, Star Power byłby bardzo przydatny, bo wtedy skrzynka odbijałaby się, nawet gdyby w nic nie trafiła, bo zwróćcie uwagę, że teraz gdy uderzę, skrzynka ni- od niczego się nie odbija i po prostu znika, a gdy trafi na przykład w ścianę po drodze, skrzynka się odbija, Po pewnym czasie upada i wybucha na ziemi. To jest dosyć spore e, ułatwienie, dobra, mamy tutaj, jak widzicie, postawioną wieżyczkę, zobaczymy, czy ona nam pomoże. Dość fajnie nam tutaj pomogła. Mamy, słuchajcie, trzech zadymiarzy jeszcze na arenie i czy, wydaje mi się, czy słuchajcie, uda nam się wygrać pierwszą grę misterem P. O tym zaraz się przekonamy, sprawdźmy. Dobra, tam mamy teraz, jak widzicie, e, Broka, który chowa się za ścianą. Fajny jest mister P, jeśli chodzi o atakowanie przez ściany, no bo, no jak widzicie, może bez problemu, słuchajcie, e, się tym zająć. Tam mój e, minionek też został pokonany, ale na szczęście teraz, jak widzicie, znowu się pojawił. Mamy wielkie starcie, mamy tutaj, moi drodzy, oho, mamy tutaj kogo? Ems, która w tym momencie jest pokonana. No i pierwsza gra misterem P, jak widzicie, easy win. No dobra, w takim razie przetestujmy, słuchajcie, nowy tryb, w którym chodzi o to, aby przejąć strefę na środku i po prostu ją kontrolować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy w mojej drużynie, słuchajcie, jeszcze jednego mistera P, który, oj, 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 tutaj pewnie, mam nadzieję, będzie mi pomagał, na przykład z tym Dynamite'em, z którym teraz mam problem, ale chyba damy radę go pokonać, pięknie, udało się. I teraz zwróćcie uwagę, zdobywamy punkty. Ehm, stojąc na środku i czekając, aż ten okrąg jakby się załaduje, za każde załadowanie otrzymujemy punkcik i no wydaje mi się, słuchajcie, że przeciwnicy nie będą mieli z nami większych szans. Wydaje mi się, że e, ten tryb będzie dość fajnym trybem do wbijania pucharków, na przykład właśnie na e, nowym zadymiarzu, ale czy faktycznie tak będzie, za chwilę się okaże. Póki co jestem tutaj sam, samemu jak jestem chyba troszkę wolniej, to e, idzie, ale tutaj mogę się mylić, nie jestem do końca pewny. Dobra, mamy, słuchajcie, postawioną moją wieżyczkę, okej, tam mamy przeciwników, ci przeciwnicy nie mają z nami totalnie szans, słuchajcie, także mamy aktualnie dwanaście do zera. No i wygląda na to, że kolejna, kolejny drugi mecz e, misterem P znowu będzie wygrany. Zwróćcie uwagę, teraz tam e, Colt w tarapatach, dobra, pięknie, Tick przez ścianę też jest atakowany, dobra. Niepotrzebnie chyba stawiałem tą wieżyczkę, bo jeszcze ją miałem, ale zwróćcie uwagę, zostało nam, słuchajcie, e, czterdzieści osiem, siedem sekund do końca. E, już się to zmienia, ale mamy teraz podwajanie punktów, czyli na koniec jest jeszcze, słuchajcie, podwojenie punktów. Fajnie to wygląda, bardzo ciekawy tryb. I wydaje mi się, słuchajcie, że może stać się moim ulubionym. Dobra, na koniec jeszcze zginąłem, ale to oczywiście, moi drodzy, nie mogło się inaczej zakończyć. Mamy trzydzieści do jednego, czyli na sam koniec udało mi się zdobyć jeden punkt. No dobra, to na koniec zagrajmy, słuchajcie, jeszcze zbiory klejnotów. Zobaczymy, jak tutaj ta postać sobie poradzi. Wydaje mi się, że również będzie całkiem nie najgorzej. Tam mamy, słuchajcie, po prawej stronie Jeskę, którą fajnie byłoby pokonać. Frank już, jak widzicie, do niej podbija. Dobra, Frank e, pięknie ją tutaj e, pocisnął razem ze mną, bo chyba ja zdobyłem nawet flaga za e, tą Jessie. Ale zwróćcie uwagę, że póki co, no raczej znowu tutaj dominujemy. Nie wiem, czy e, ci przeciwnicy jacyś wyjątkowo słabi mi się trafiają, czy to dlatego, że jest nowa postać, jest mało pucharków, prawdopodobnie tak, ale no powiem wam szczerze, że już dawno nie grałem em, meczy, w których byłoby tak łatwo. Mamy siedem do zera, jeśli chodzi o liczbę posiadanych klejnotów. Jessie z Bob praktycznie, słuchajcie, nie mają teraz jak stąd w ogóle wyjść, chociaż tutaj, bo jakby chciał mnie zaatakować. Mamy osiem, słuchajcie, do zera. Tam mamy jeszcze nitkę, która się chowa i atakuje ją mój minionek z tego co widzę, także bardzo dobrze. Możemy teraz atakować przeciwników jeszcze przez tą ścianę. Chociaż Jessie tutaj będzie chciała pewnie do mnie podbijać, okej. Możemy sobie spokojnie teraz uciekać, się wycofywać, ale wiecie co, nawet nie wiem, czy jest sens, bo zwróćcie uwagę, że stojąc przy środku, oni i tak nie są w stanie nam nic zrobić. Dokładnie, moi drodzy, mamy dwie sekundy do końca. Uwaga, koniec rozgrywki, czyli trzeci z trzech meczy, które rozegrałem w dzisiejszym odcinku.
Mamy wygrany. W takim razie aktualnie mamy dwadzieścia sześć pucharków na misterze P i resztę pucharków będę wbijał, słuchajcie, na moim live'ie. Tak jak mówię, jeśli oglądacie to w czwartek, wbijajcie do linku podanego w opisie, wbijajcie na mojego Facebooka, bo teraz trwa tam transmisja na żywo, na której po pierwsze wbijam pucharki, a po drugie rozdaję wam mistera P za darmo. Póki co, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Dajcie znać, co myślicie o tej aktualizacji. Dalej będziemy sobie ją testowali, na przykład w Pogromcach Mitów. E, odcinek z Pogromców już ten weekend, więc subskrybujcie. A póki co dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.